Mówią w tym całym internecie, że Samsung Galaxy A czterdzieści to bardzo udany smartfon. No to co? Sprawdźmy to.
You said I was a piece of art. You decided to paint my heart. But you colored it gray, then you put it in a frame, hung it beside other hearts gray as mine.
Nowe Samsungi z rodziny A, no może poza A osiemdziesiąt, wyglądają prawie tak samo, różniąc się tylko wielkością. A czterdzieści to raczej mniejsza, kompaktowa konstrukcja, jednak wykonaniem nie odstaje od swoich droższych braci. Tak, ponownie mamy tu tworzywo sztuczne, ale ponownie obudowa prezentuje się bardzo dobrze. Ze względu na rozmiar łatwo obsłużyć smartfona jedną ręką, a i raptem sto czterdzieści gramów, jakie waży smartfon, naprawdę sprawia przyjemność. Konstrukcja dość zachowawcza, ale jednocześnie schludna, no i w pewien sposób elegancka. Na szczęście w przeciwieństwie chociażby do Galaxy A pięćdziesiąt, czytnik linii papilarnych nie został tu umieszczony pod ekranem, tylko na pleckach. Działa zdecydowanie lepiej niż ten ekranowy w droższych modelach i udowadnia, że nie warto było tak kombinować. Obok portu ładowania U S B C mamy tu złącze słuchawkowe, co dziś wciąż jeszcze cieszy. Smartfon dobrze leży w dłoni, nie ślizga się, naprawdę przyjemnie się go używa. Wyświetlacz w Samsungu Galaxy A czterdzieści to Super AMOLED. Myślę, że w tej półce cenowej lepszego wyświetlacza raczej nie znajdziecie. Świetne odwzorowanie barw i kąty widzenia, bardzo dobry kontrast. Przekątna pięć przecinek dziewięć cala, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści, proporcje dziewiętnaście i pół do dziewięciu. Jasność maksymalna i minimalna na świetnych poziomach. Obraz bardzo dobrze widać nawet przy mocniejszym świetle. Przyjemnie prezentuje się zarówno notch w kształcie kropli, jak również całkiem zgrabne ramki. Szczególnie ta na dole, pozytywnie zaskakując szerokością. Z tyłu dostaliśmy dwa aparaty. Główny ma szesnaście megapikseli i światło f jeden i siedem. Drugi to szeroki kąt z pięcioma megapikselami i światłem f dwa i dwa. Ten szeroki kąt zasługuje na dużą pochwałę. Serio, szanuję, że Samsung pcha takie kombo nawet do niskiej półki cenowej. W dobrych warunkach oświetleniowych oba aparaty radzą sobie dobrze i spokojnie dadzą radę na wakacjach czy przy fotkach z wycieczki. Dobre odwzorowanie kolorów, balans bieli oraz ostrość. W słabym świetle jest niestety dużo gorzej. Czasami da się pstryknąć coś w miarę w porządku, ale w większości przypadków fotki nocne do niczego się nie nadają. Galaxy A czterdzieści nagra wideo w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p przy trzydziestu klatkach i to niestety trochę mało. Nie da się też podczas nagrywania przełączać między aparatami. Z przodu mamy dwadzieścia pięć megapikseli, selfiaki wychodzą dobrze i w zupełności wystarczą na serwisy społecznościowe. Mi to też w zupełności wystarczy. Samsunga Galaxy A czterdzieści napędza ośmiordzeniowy Exynos siedem dziewięć zero cztery, wspiera go układ Mali G siedemdziesiąt jeden M P dwa i cztery gigabajty pamięci RAM. Mamy tu też sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci na dane, którą rozbudujecie kartami microSD o dość dużej pojemności, bo aż do jednego terabajta.
Taka konfiguracja nie zachwyca wydajnością w syntetycznych testach, nie zagwarantuje też świetnego działania w grach w wysokich detalach. Ale przecież nikt nie kupuje smartfona za takie pieniądze, żeby chwalić się znajomym punkcikami w Antutu. Liczy się dobre, płynne działanie na co dzień i z tego zadania Galaxy A czterdzieści wywiązuje się naprawdę dobrze. Jasne, nie czuć tu rakietowego przyspieszenia z flagowców, ale przynajmniej podczas testów nie czułem też, by brakowało urządzeniu mocy. Smartfon sprawnie uruchamiał aplikacje, zarówno te nowe, jak i trzymane w pamięci. Jest naprawdę dobrze. A i nakładka Samsunga, czyli One U I, od jakiegoś czasu jest naprawdę fajna. Szkoda natomiast, że Galaxy A czterdzieści nie posiada Always On Display, szczególnie, że nie ma tu diody powiadomień, więc jesteśmy trochę w, znaczy w lesie, kiedy ktoś do nas napisze. Telefon ma w zasadzie wszystko, czego potrzeba. Wi-Fi, Bluetooth, G P S, w przeciwieństwie do niektórych tańszych chińskich smartfonów, ma też N F C. Zapłacicie więc zbliżeniowo. Trochę szkoda natomiast, że mamy tu baterię o pojemności jedynie trzy tysiące sto miliamperogodzin. Pozwala ona na dzień pracy i około cztery, może minimalnie więcej czasu pracy na ekranie. No, no i to ani nie zachwyca, ani nie odrzuca. Pamiętam, że przy tym samym trybie użytkowania Redmi Note pięć z czterema tysiącami miliamperogodzin wytrzymywał zauważalnie dłużej. No i co myślicie o tym Samsungu Galaxy A czterdzieści? Moim zdaniem wypada całkiem nieźle. Nie jest jakieś objawienie, nie zmieni branży, nie zmieni też swojej półki cenowej, ale jest naprawdę udanym smartfonem. W swoim oficjalnym sklepie Samsung wystawił Galaxy A czterdzieści za tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych. Ale jeśli choć trochę poszukacie w internecie, to bez problemu znajdziecie oferty za około dziewięćset złotych. I myślę, że za te pieniądze to jest naprawdę dobry wybór i smartfon wart rozważenia. Generalnie bardzo mi się podoba, co zrobił Samsung przy okazji tej nowej serii A, no bo to są naprawdę bardzo udane i fajne smartfony. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, zostawienia łapki w górę, no i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!